Czubówna, witamy Państwa. Dobry wieczór. Zaczynamy od informacji z Trzebini. W tamtejszej rafinerii od kilku godzin płonie zbiornik ropy naftowej. Zagrożone są trzy sąsiednie, chociaż strażacy robią wszystko, żeby ogień nie przedostał się w ich okolice. W Trzebini jest Jacek Płaza. Jacku, jaka jest w tej chwili sytuacja?
Można mówić o tym, że sytuacja powoli uspokaja się. Świadczy o tym chociażby fakt, że został przywrócony ruch kolejowy. W dalszym ciągu jest utrzymywany ruch samochodowy na trasie Katowice-Kraków. Strażacy robią dosłownie wszystko, aby ogień nie rozprzestrzenił się na pozostałe zbiorniki. W tej chwili w tym zbiorniku głównym, w którym cały czas widać płonący ogień, zostało nie więcej niż dwieście trzysta ton ropy naftowej. Strażacy twierdzą, że w ciągu najbliższych dwóch godzin najprawdopodobniej uda się wygasić zupełnie ten zbiornik i ogień nie przejdzie na pozostałe zbiorniki. Również dobra wiadomość dla mieszkańców Trzebini po wstępnych propozycjach, aby jednak mieszkańców trzydziestu poszczególnych domów wysiedlić na czas pożaru. Strażacy wstępnie odwołali tą akcję. Można mówić o pewnym uspokojeniu. Najprawdopodobniej, bądźmy optymistami, w ciągu dwóch godzin sytuacja zostanie opanowana.
Dziękuję bardzo. Z Trzebini mówił Jacek Płaza. W Warszawskim Centrum Koordynacji Ratownictwa uruchomiony został specjalny sztab czuwający nad gaszeniem pożarów w Trzebini.
Praktycznie całe południe zostało postawione w tak zwany stan gotowości operacyjnej. Przede wszystkim koncentrujemy się na zabezpieczeniu tak zwanych kompanii gaśniczych z ciężkim sprzętem służącym do gaszenia pożaru ropy. Paliwo nie rozlało się poza paletę, co oznacza, że praktycznie nie ma wnikania w głąb ziemi, co oznacza tylko tyle, że jesteśmy tutaj zabezpieczeni, nie ma tutaj katastrofy ekologicznej.
Gigantyczny słup dymu widać nawet piętnaście kilometrów od rafinerii. Teraz, gdy dopala się pierwszy zbiornik, gra idzie o dużą stawkę. Każdy z trzech zagrożonych zbiorników ma pojemność pięciu tysięcy ton, czyli niemal pięćdziesięciu milionów litrów. Z żywiołem walczy dwustu strażaków z Małopolskiego, Śląskiego i Świętokrzyskiego. Dziewięć wozów z Opolskiego jest już w drodze.
Przygotowanych jest do ewakuacji trzydzieści budynków, jednak na razie nie ma takiej potrzeby, żeby byli oni ewakuowani.
Wciąż nie ma informacji o poszkodowanych. Wiadomo tylko tyle, że jeden strażak jest ranny.
Teraz władze miasta po konsultacjach ze Strażą Pożarną stwierdziły, że tego wypadku nie można było uniknąć.
Tu nie było żadnego błędu w sztuce. Tu matka przyroda okazała swoją wyższość.
Co jednak mają potwierdzić eksperci z firmy Orlen, większościowego udziałowca rafinerii, którzy dzisiaj sprawdzali instalacje zbiorników. Sprawę zbada także policja i prokuratura, bo przy gaszeniu tego pożaru dwóch strażaków zostało rannych, na szczęście niegroźnie. O tym, że mogło być gorzej, najlepiej świadczy pożar sprzed trzydziestu jeden lat. W rafinerii w Czechowicach zginęło ponad trzydzieści osób.
Zgroza, zgroza.
Dla Trzebini rafineria to skarb, największy pracodawca i największy podatnik. Jednak dla wielu mieszkańców, zwłaszcza po wczorajszym pożarze, rafineria stała się także zagrożeniem. Jak duże jest to zagrożenie, zamierza sprawdzić także małopolski wojewoda. Po mniej więcej dobie od wybuchu pożaru swojej akcji na dobre nie zakończyli jeszcze strażacy, dlatego na dobre swojej pracy nie rozpoczęły jeszcze ani policja, ani prokuratura. I dlatego chyba za wcześnie jest na kwitowanie całej tej sprawy jednym prostym, ale niewiele wyjaśniającym i wcale nie uspokajającym stwierdzeniem, że natura po raz kolejny okazała się silniejsza od człowieka. Jakub Sobieniowski, Fakty Trzebinia.
Świadek, który widział ten moment. Pożar spowodował duże straty. Według wstępnych szacunków z dymem poszło osiem milionów złotych. Pogorzeliska wciąż pilnują strażacy. Ich zadaniem jest teraz niedopuszczenie do katastrofy ekologicznej.
Tyle zostało ze zbiornika, który mógł pomieścić dziesięć tysięcy ton ropy naftowej. Na szczęście wczoraj było w nim tylko osiemset ton. A wszystkiemu winien piorun.
Uderzenie było w sam środek między instalacją odgromnikową z góry, powiedzmy, i to spowodowało, no to spowodowało właśnie skutki takie, jak, jak, jakie są.
A niewiele brakowało, by skutki były tragiczne. Obok płonącego zbiornika stały jeszcze cztery mniejsze. Strażacy musieli jednocześnie gasić pożar i schładzać sąsiednie, by nie doszło do kolejnych wybuchów. Na dodatek płonący zbiornik z ropą można ugasić, kiedy ma się odpowiednią ilość środków gaśniczych. Używając ich mniej, można pożar jeszcze podsycić.
Dowódca musiał zgromadzić wystarczającą ilość pomp, wystarczającą ilość działek gaśniczych, wystarczającą ilość środka pianotwórczego i jednocześnie podać te media, podać środki gaśnicze na palący się zbiornik i dopiero wtedy była gwarancja ugaszenia tego zbiornika.
Dlatego gaszenie trwało pięć godzin. Z trzech województw ściągnięto sto pięć ciężkich wozów bojowych. Policja tak kierowała ruchem, by mimo poweekendowych korków wozy mogły jak najszybciej dojechać do Trzebini. Aby ostatecznie zdławić ogień, strażacy jednocześnie strzelili z ponad dwudziestu armatek z pianą.
Zużyto w czasie tej akcji gaśniczej sto dziewięć ton środka gaśniczego. A więc trudno sobie wyobrazić, żeby w każdej jednostce powiatowej taka ilość środka się znajdowała.
Jeszcze rano strażacy schładzali wodą sąsiednie zbiorniki. Jeden z nich jest okopcony, co świadczy o tym, że płomienie do niego dotarły. Przez cały dzień trwało wypompowywanie ze zbiornika mieszaniny ropy, piany i wody, tak by nie dopuścić do skażenia środowiska naturalnego.
Wypełnionym setkami ton ropy mogło spowodować uderzenie pioruna. Specjaliści z P K N Orlen ustalają, czy systemy bezpieczeństwa zadziałały prawidłowo.